Cześć, jestem Igor, jestem z klasy piątej B.
Cześć, jestem Kasia, jestem z klasy piątej A i dzisiaj Wam przybliżymy troszeczkę temat S I L P-u.
Tak, korzystamy z fiszek, aby niczego nie pominąć. S I L P to system informatyczny Lasów Państwowych i jest to przedmiot bardzo podobny do informatyki, ponieważ korzystamy z nim głównie z komputerów i rejestratorów.
Rejestratorów bardzo często używamy w terenie na tych lekcjach. Służą one do odbiórki drewna i wyznaczania różnych punktów w terenie,
Tak, i, i fajne w nich jest to, że są bardzo proste w obsłudze, bo przypominają po prostu telefon, są na, też na systemie Android i po prostu mają specjalne aplikacje do pracy w leśnictwie. Na S I L P-ie korzystamy również ze szkicownika leśniczego, w którym możemy wykonywać szkice zrębowe. Są to po prostu takie plany przeprowadzenia całego zrębu, które, na których umieszczamy na przykład, w którą stronę chcemy wycinać drzewo i gdzie mamy je wywieźć i umieścić.
jak i również szkice odnowieniowe, w których wyznaczamy, jakie sadzonki będą posadzone <laughs> i, i ile ich po prostu, w jakich odległościach od siebie,
I ile ich po prostu. No po prostu tak samo wszystkie informacje potrzebne do przeprowadzenia tego odnowienia. Yy, korzystamy też z panelu leśniczego.
w którym tworzymy raporty.
Jest to taka baza danych, w której przeprowadzamy, wprowadzamy wszystkie yy, zabiegi, które się w lesie odbyły albo odbędą po prostu. Wszystko, co się, co się ma dziać w lesie, musi się tam znaleźć i, i tyle. No i tak, to...
No i to chyba tyle o S I L P-ie. Jeszcze byśmy chcieli tak wspomnieć, że S I L P to jest przedmiot, którego się uczycie trzecia, czwarta klasa.
Tak, ponieważ żeby efektywnie się go uczyć, potrzebuje się już jakiejś wiedzy, którą się zdobywa na innych przedmiotach i później na S I L P-ie się tylko praktycznie wykonuje to, co się w zawodzie później robi.
Byśmy chcieli podziękować serdecznie za uwagę.
I zaprosić do obejrzenia przyszłych i poprzednich filmów. I zaprosić oczywiście do szkoły.
<laughs> Siemano. Nie możemy tak posiedzieć w ciszy, bo lecą napisy. <laughs>